Dla niektórych dzieci pewnie pierwsza noc na ziemi, a ja zostałem sam. Zupełnie sam.
Spektakl Historia znikania to najnowsza propozycja Teatru Lalki i Aktora Kubuś. Opowieść o dwóch światach, dwójki najbliższych sobie osób. Zapis pięknej, ale wymagającej relacji między mamą i synem. Brakuje tutaj jednak jeszcze kogoś. Ojca, który pewnego dnia po prostu znika. Dlaczego jest tak, że nagle w naszym życiu brakuje kogoś bliskiego? Gdzie jest, kiedy go nie ma? I co wtedy robi?
Znikanie jest dość wdzięcznym i pojemnym hasłem, bo jest to znikanie nie tylko przypisane do, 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 do braku ojca, ale to są wszystkie pożegnania, odchodzenia, więc, więc jest to pojemne hasło, pod które odbiorca czy, czy widz może sobie, e, może sobie podstawić różne sytuacje ze swojego życia. Ta pustka, czy ten brak, czy to odchodzenie, czy to znikanie, to jest coś, co dzieje się między ludźmi, co dzieje się w dialogu, co dzieje się na naszych oczach tu i teraz, co jest często konfliktem, co jest potwornie, potwornym wrzaskiem jakimś, który się gdzieś z tych ludzi wydobywa.
By zrozumieć odgrywaną sytuację, w trakcie spektaklu przyglądamy się nie tylko temu, co jest, ale też temu, co było kiedyś. Poznajemy to dzięki wykorzystaniu dwóch światów scenografii, tej teatralnej oraz elementów filmowych. To rzeczywistość dużo bardziej rozbudowana od tej minimalistycznej, scenicznej.
Impresyjny efekt wspomnień przede wszystkim osiągnęłam dzięki temu, że wybraliśmy w sumie metodę ośmiu klatek na sekundę, to znaczy, że ten ruch jest totalnie spowolniony, jest taki trochę połamany, niezgrabny, jak sobie nazwiesz, tak sobie nazwiesz. W każdym razie nie ma takiej oczywistej płynności tego. To powoduje, że pomiędzy tymi ruchami tak naprawdę tworzy się jakiś bardzo ładny teatralny gest. Pomiędzy klatkami tak naprawdę tych mikroruchów zawiera się też po prostu sens i ta głębia wspomnienia.
Spektakl Historia znikania przeznaczony jest dla widzów powyżej siódmego roku życia. Jego prapremiera odbędzie się siódmego maja w Teatrze Lalki i Aktora Kubuś.